Witajcie, dzisiaj będzie recenzja Spidermana z dwa tysiące pierwszego roku. Spider-Man z dwa tysiące pierwszego roku. Film, który w ogóle zaczął tę modę na blockbustery, bowiem w dwa tysiące pierwszym roku nie było tyle filmów superhero, które w ogóle były sławne, rozpoczęły ten okres filmów superbohaterskich, którą rozpoczął Spider-Man. Były tylko trylogia Blade'u, bez Batmany, Burtona i Supermany. Bowiem takie były filmy superhero, a może zacznę omawiając fabułę. Fabuła była standardowa. Bowiem Peter ratuje Mary Jane, pokonuje Green Goblina i koniec, bogatka standardowa, ale strona stylistyczna tego filmu jest po prostu zajebista. Na przykład ta maska Goblina. Ten cholernie kiczowaty kawałek plastiku jest tak piękny w tym filmie Sama Raimiego. Po prostu to jest takie namacalne, nienamacalne i kiczowate, a zarazem takie... Widać, że to jest groźny typ. I teraz przejdziemy do kostiumu Spidermana. Sam kostium Spidermana jest taki nieprzewidywalny, ale taki niespodziewany. Na przykład, nie, tego nie widać, ale te sieci na jego kostiumie są białe, a pod wpływem światła w filmie są czarne. Zresztą, jak widać na większości ujęć, bo ja się na pajęczynie, ta kolorystyka świata Spidermana z uniwersum Raimiego jest taka w kolorach pomarańczowo, żółto, w takim typowym zachodzie słońca. Sami bohaterowie, na przykład Peter Parker grany przez Tobiego Maguire'a, Mary Jane grana przez Kirsten Dunst, Green Goblin grany przez Williama Dafoe, jeszcze jest Ciocia May grana przez Rosemary Harrison i jeszcze Harry Osborn grany przez Jamesa Franco i wiele więcej. Nie wiem zbytnio co powiedzieć o nim. Wiem, że niezwykle dobrym aktorem jest James Franco, ale William Dafoe też jest dobry. W ogóle kreacja Williama Dafoe Green Goblin nie jest zły. On jest po prostu... Harry Norman Osborn jest dobry, ale jego drugie oblicze, że Green Goblin jest zły. I Green Goblin czasami przejmuje nad nim kontrolę i wtedy jest zły. Tak to wam wiem, że upraszczam, ale po prostu tak robię. Sam Spider-Man Tobey'a Maguire'a czasami wydaje się taki drewniany, jakby nie umiał grać, ale w następnych częściach to zmniejszają, choć też nie jest za dobrze.
W tym filmie zresztą ujęcia są podobne do tych ujęć z Evil Dead, ponieważ sam Sam Raimi, reżyser Spidermana i scenogra-, i scenarzysta, reżyserował Evil Dead, Martwe Zło z, osiem, z osiemdziesiątego pierwszego, z osiemdziesiątego pierwszego, tak. I te kadry są podobne. Sam film oceniam na osiem na dziesięć. Był to dobry film za dzieciaka. Teraz też jest dobry. Jednak, e, czuć, jak ten film się strasznie postarzał. Głównie ta muzyka w stylu lat sześćdziesiątych. W ogóle ta muzyka z lat sześćdziesiątych jest nawiązaniem do Spidermana, który powstawał w latach sześćdziesiątych. Taka ciekawostka. A więc polecam wam obejrzeć Spidermana z dwa tysiące drugiego roku, bo to jest naprawdę dobre kino. Lepsze niż te The Amazing Spider-Man i nawet niektóre filmy z Tomem Hollandem nie dają rady ze Spider-Manem Sama Raimiego. To jest tyle ode mnie na dziś. Do widzenia, dobranoc, miłego dnia i w ogóle.
Wanna know? If somebody told you I was just your average ordinary guy, not a care in the world, somebody lied. Truth is, it wasn't always like this. There was a time when life was a lot less complicated. Can I take your picture for the school paper?
Sure. In this lab, we have fifteen genetically enhanced super spiders.
There's fourteen. One's missing.
Peter, are you all right?
I'm fine.
Pete, look, you're changing. I know I went through exactly the same thing at your age.
No, not exactly.